Dzisiaj rysujemy dom z ogródkiem. I co? Może zacznijmy. Na razie taka linia. Potem będzie trochę więcej szczegółów. Na razie tak wygląda dom. Rysujemy dalej. Dorysowałem temu domkowi okno i drzwi. Rysujemy dalej. Dobra, mamy ten domek. Dorysowałem tu jakieś kwiatki. No i piaskownicę. Trochę nie wygląda jak piaskownica, ale niech będzie. Tu dałem jeszcze takie drzewo. Ale... I tutaj pomalowałem. Zobaczymy, co dalej. Są tu jeszcze takie chmurki i yy, zamalowałem tutaj domek. Mam nadzieję, że Wam się podoba. I to tyle.